Zapytaj. Zapytaj mnie czasem o miłość. Zapytaj mnie czasem o sen. Zapytaj mnie czasem o szczęście i o co tam jeszcze chcesz. Zapytaj mnie o to, zapytaj o tamto, zapytaj o dobre sprawy i złe. Bo o co zapytasz, to mało ważne. Ważne, byś chciała zapytać mnie. Zapytaj mnie dzisiaj o jutro, zapytaj mnie jutro o dziś, a kiedy zasnę przy twoim boku, zapytaj głośno, śpisz? Zapytaj mnie o to, zapytaj o tamto, zapytaj o dobre sprawy i złe. Bo o co zapytasz, to mało ważne. Ważne, byś chciała zapytać mnie.